O kurczę, widzowie, jaki zaawansowany quiz. Battle Scene. Liczcie, czy ładnie wszystko odgaduję i tak dalej. From what anime... Dobra, z jakiego anime jest ta scena walki? Faktycznie ładnie to jest zrobione. To jest Shingeki no Kyojin, nie? Nie, to nie jest Shingeki no Kyojin. To jest Shingeki no Kyojin, widzowie. Czekajcie, ja sobie jeszcze raz zobaczę. Ale tak, Tytan Bestia, dobra, Shingeki no Kyojin. To widzowie mamy pierwszy, ładnie odgadnięty. O, okej. Daj kolejny. Hairstyle. Aj, mamy tutaj takie różne rzeczy, w sensie, że tutaj był kombat, tutaj jakieś tam inne rzeczy. To jest Detektyw Conan. Detektywa Conana chyba widziałem jakiś jeden odcinek i to nie, że pierwszy, tylko jakiś pośrodku i to nawet nie pełny, tylko tak po prostu włączyłem, żeby zobaczyć, co to jest, nie? Że to ma tyle odcinków. Similar. Okej. Która to jest Rem? O Boże! O Boże! Nie rób... Re, y, niebieska, niebieska, mieliśmy wcześniej quiz o niej. Z lewej, lewa, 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 niebieska, niebieskowłosa, niebieskowłosa, Rem, a różowowłosa to jest Ram. Rem, Ram, tak? Dobrze. Dobrze, widzowie. Logo. Okej. Na klatę. Czy to może być Seven Deadly Sins? Nie, to nie jest Seven Deadly Sins. To może być Seven. To nie będzie Black Clover. To nie będzie Spider-Man. Eee... Co to jest? Hunter x Hunter. Dobra. Dobra, totalnie źle. Oczy. Dużo rzeczy tutaj. Czy to może być Kaguya? Sama, Love, War, y, no. Nie kojarzy tych oczu. Nie kojarzy tych oczu, widzowie. Demon Slayer. A to jest ta Nezuko. Ta, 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 no, ona. Places, miejsca. Miejsca będę, będę znał miejsca. To jest Kaguya, okej. To jest Kaguya. Tutaj był ten taniec, nie? Ale na razie ładnie chyba. Ile, ile na razie? Chyba z cztery rzeczy dobrze powiedziałem, a dwie źle, nie? Coś takiego się to prezentuje. Bronie. To była. Czyja jest to broń? Ojejku. Czy to może być ten y, Dungeon y, Inaimachi, czy jakoś tak? Albo Seven Deadly Sins. Albo Dungeon, albo Seven Deadly Sins, obstawiam. Seven Deadly Sins. Okej. Specjalna umiejka.
Infinity Void. Co to jest Infinity Void? Nieskończony Void? Co to jest? Piszę czy Jujutsu Kaisen. Ja nie oglądałem Jujutsu Kaisen. Mam gdzieś tam na liście, ale, ale jeszcze nie, nie oglądałem. Dobra, to mamy pięć na osiem, ok? Armor, zbroja. O, po zbroi dobrze będzie. Zobaczycie. Czy to może, mogą być rycerze Zodiaku? To, to wygląda jak taka typowa zbroja z rycerzy Zodiaku. To może być to? To nie jest to. To nie są rycerze Zodiaku, widzowie. To Fairy Tail. Aaaa, ale to wyglądało jak rycerze Zodiaku, widzowie. Głos. O, słuchamy. Po tym nie rozpoznam.
いいかお前ら。こんなバカでも肩書きは船長だ。
Zoro.
いざって時にこいつを立てられねえような奴は一味にいねえ方がいい。
Zoro, Zoro.
船長が威厳を失った一味は必ず崩壊。
I muzyczka, jeszcze O S T. Tak, dobra, Zoro z One Piece'a. Cztery zdjęcia, okej. Co to za anime? O kurde, czekaj, czekaj, czekaj. Ja wiem, co to za anime. To jest yy, slime, slime, slime. Slime coś tam, ale no, no, no slime. Dokładnie. Chyba dwa albo trzy sezony były. No, no, no. No ten slime. On sobie najpierw był slime'em, tam pochłaniał chyba yy, yy, w jaskini tam wszystko, a później, później sobie poszedł sobie tam do miasta, no. Oglądałem, nawet spoko. Kto jest... Ja nie oglądałem Hunter x Hunter. To ci nie odpowiem, kto jest jego, kim jest jego stary. Czy jego stary poszedł po mleko i nie wrócił? Nie oglądałem Hunter x Hunter. Ging Freecss. Wygląda, jakby poszedł po mleko i nie wrócił. Rival. O Boże, nie wiem. Melvin mówi, że ma nick z Yu-Gi-Oh! Czy to może być Melvin? Nie, to nie będzie Melvin. To Seto. Okej. Sem, okej. Ten sam gatunek. No to jest Haikyuu. To jest Haikyuu, ale jak się one nazywają, to ja nie wiem. Ale to ten po prawej to jest Haikyuu.
A ten drugi to będzie Kuroko, no. Kuroko, Kuroko to Haikyuu? Haikyuu to nie Kuroko. Haru. Epizody, bardzo źle teraz. O, o! Which anime has higher episodes for... Dobra, który... Które z anime miało więcej yy, odcinków? Co to w ogóle jest za anime? To po, po prawej Gleipnir. Nie oglądałem tego, a wygląda... Wygląda fajnie. Nie wiem, ile miało Dorohedoro. To dam, że z Gleipnir. Gleipnir. Dobrze, dobrze powiedziałem. Dobrze powiedziałem, widzowie, widzicie? W ostatniej chwili. Studio. O Boże, nie. To nie będzie One Pictures. Yy, ja nie wiem, które to studio robiło. Ja nie wiem. Ciężki jest ten quiz. Ja nie znam. Ja aż tak nie. Jest bardzo źle, widzowie. A! To w ogóle nie o to pytali. Zapytali, które jest od Mappa Studio. Dobra. Ale i tak bym nie wiedział, widzowie. Myślałem, że pytają ogólnie o to, które studio, bo tak źle przeczytałem. Które studio zrobiło, czy to chodziło o jedno studio, które zrobiło jedno z tych anime. Ale i tak, i tak bym źle powiedział, to no. Mm. Co? Odpowiedz na pytanie, ile razy Subaru zginął w ReZero podczas pierwszego sezonu, a ile razy podczas drugiego? Dużo! E. Dużo! Co? Moi drodzy, ja rozumiem quizy, ale już trochę bez przesady. siedemnaście. To nie tak dużo. Nie, no nie, ja, jak ja nie pamiętam, kiedy ja imieniny mam, a ty mi tutaj release date, kiedy jakieś anime wyszło. Haikyuu, a, które było pierwsze? Haikyuu. Haikyuu dam, Haikyuu dam. Haikyuu, Haikyuu. Haikyuu, dobrze. Tak mi się wydawało. Couple, okej. Tutaj będzie coś z romansami. Who is the love interest of Chizuru Ichinose? O Boziu. Ja to oglądałem, ale ja jej nie pamiętam. A ja to oglądałem, na pewno to oglądałem. Czy to była ta, która... Oni byli parą, ale nie byli parą? W sensie... To było to, że ona tam chyba kogoś wynajęła, czy to nie jest to? Ja to pamiętam. W sensie pamiętam ją jako postać i w ogóle jej imię.
Ale ja... Rent a Girlfriend. O, to dobrze pamiętałem, tak? Powiedz, że tak. Powiedz, że ja tak dobrze skojarzyłem. To już możecie zaliczyć wtedy. Tak, to to. Zaliczacie mi to. Dobra, widzowie, ja nie pamiętam, jak ten gostek się nazywał, ale ja pamiętałem anime, więc zaliczcie mi to, okej? Emoji, okej? Doktor Stone. O, dobra, tu będzie easy. Doktor Stone. Dobra, tu bardzo ładnie, subcio. Mapa. O Boże, ty, ja odpalam Google Mapy, nie? I ja się gubię. A ty mi mówisz, że mapa... Y, to nie jest Bytum. Nie, to nie jest One Piece. To jest nie wiem co. To jest nie wiem co, widzowie. A czemu w tych quizach nie ma na... Nie, że w żadnym quizie nie było Berserka. Jesteś młody i gładki. Mił. To był One Piece, widzowie. To był One Piece. Sylwetę. E, to będzie ten Food Wars. Nie? To jest Food Wars. On miał czerwone włosy. Nie pamiętam, jak się nazywasz. Dokładnie. Ha! Grupa? O Boże, ja to oglądałem. Znaczy nie, nie wiem, w sensie pamiętam. Hui Sayaka Konamori. O Boże. To jest ta po środku. Albo ta po lewej. Na pewno to nie jest C. Albo A, albo B. B, A, C. Tak bym stawiał. B, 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 B. Albo jak nie B, to A. Ale to nie będzie C. Mówiłem, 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 że A. Z jakiego to jest anime? To może być Vinland Saga, widzowie. To może być Vinland Saga. No. A teraz sobie właśnie oglądam, jeśli chodzi o y, mm, takie tematy, klimaty, to oglądam sobie serial, co prawda Upadłe Królestwo, bo Upadłe Królestwo na Netflixie, bo wyszedł i tam nowy sezon. Włosy. To jest ta, ja nie... Ty chyba Emma byłaś, nie? Ale y, The Promised Neverland, widzowie. Bardzo mi się podobało to anime. W sensie obejrzałem chyba jeden odcinek i zacząłem mangę czytać. Yy, chyba jeden albo dwa podobieństwa. Dobra, dajesz. Which one is Artoa? Yy, po lewej, po lewej jest Saber. Po prawej mamy Violet Evergarden. Bardzo ładnie. I Saber jest z Fate'a, nie?
Fate Series, dobrze, dokładnie. Patrzcie, jak ładnie. Bądźcie dumni ze mnie. Logo. No i teraz znowu nie wiem, czy to może być Seven Deadly Sins? Black Clover, to będzie Black Clover, to będzie Black Clover, widzowie, mówię wam. To jest Full Metal. Teraz nie jesteście dumni. No i dupa. To jest Code Geass. Mogę się mylić, że ten sam, ale, ale to te oczy. Miejsca. Dobła. O kurde. To brzuszek jakiś z wieloma ciałkami. Z czego to może być? Nie wiem. Piszecie Jujutsu Kaisen, bo teraz przeczytałem. No i znowu to Jujutsu Kaisen się pojawia. Nie oglądałem tego jeszcze. Nie oglądałem. Proszę teraz nie spoilerować. Bronie. Hmm. O kurde. Nie wiem, widzowie. Ale wygląda jak kozak zapalniczka. Special ability. Umiejka. E, co to za... To jest JoJo, nie? Who is the anime character? A, co to za postać, która używa Star Platinum? Nie, nie wiem. Nie wiem, co to za postać, ale, ale to postać z JoJo. Jotaro. Okej. Okej. Uniform. Dajcie coś takiego, co będę... O Boziu! Ja, ja, ja nie pamiętam, jak się nazywało to anime, ale tam była taka postać O P z mieczem. Była tam jakaś arena i oni tam walczyli i... Nie wiem, czy to było w ramach jakiegoś egzaminu, czy czego, nie pamiętam, ale była taka arena i walczyli. Przytakniecie mi, nie? Ale to ma jakąś taką dłuższą nazwę to anime. No właśnie, widzicie? Mówiłem, że dłuższą nazwę ma. To mi zaliczcie. Głos, okej.
On the surface, the whole concept of exams may seem arbitrary, but deep down, it's not about grades. It's about rising to the occasion. It's about tasting the rapture and triumph and disgrace of failure.
No trochę więcej mi daj. No i pan, kurde, ośmiornica. Przez chwilę chciałem powiedzieć, że Monokumiś. Ale tak... Tak w pierwszej chwili. Co to za anime? Pieniądze, Hollywood. Samuraje to są. I śpiew. O, Dupson. Nie mam pojęcia. Ej, bez jaj.
W sensie to są takie tak różne te wszystkie zdjęcia. Great Pretender. Melvin mu, mi mówił, że bardzo mu się podobało. Brat. Meliod... Ja skończy... Ja przerwałem oglądanie, jak byli w takiej krainie lodowej, więc chyba nie dotarłem jeszcze do jego brata. Nie dotarłem do jego młodszego brata. No. To lipa trochę. Lipa. Rival. Ale nie powtarzajcie tych samych anime. No dobra, mamy tu Kirę. Lighta Yagami. Ale dajcie... Ja dalej czekam, żeby w którymś quizie mi Berserka dali. Bardzo proszę. Nawet jak było właśnie wzmianka o logo, tam mogli dać tego Berserka. Będzie przypał, jak wtopię na Berserku. Mam wrażenie, że to jest Gintama. A to mam wrażenie, że to jest Dorororo. Doro... Doro? Dorororo. Dorororo. Dorororo miało świetny, widzowie, chyba ending. Opening chyba też, ale ending tak bardzo. Pytają mnie, kim są te postaci. No ja powiedziałem ci, że to jest Dorororo. Dorororo. A to jest... To nie było Gintama. Ale odgadłem, to, to, to zaliczcie mi za Dorororo. Epizody. Nie, Boziu, nie pytaj, nie wiem, w którym epizodzie jakiegoś anime stało się to, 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 to. Anime ma więcej odcinków od pierwszego do drugiego sezonu. One Punch Man. One Punch Man daje. One Punch Man, widzowie. Albo Mob Psycho. Nie, One Punch Man. One Punch Man. One Punch Man. Źle! No nie wierzę! Kto jest pierwszym Yuri First Ally in High Rise? Kto jest pierwszym... Yy... O Boziu. Ja oglądałem, w sensie High Rise jest na Netflixie. Obejrzałem dopiero pierwszy odcinek z Alicją. Pierwszy gość, który gadał z nią przez telefon, jej pomagał. Nie wiem. Gość, który gadał jej przez telefon, co ma robić. Ja nie wiem, kim jest ten gość jeszcze. No i teraz dostanę spoiler, bo ja nie wiem. Jeśli jest ktoś po nim, że jej pomógł czy coś. No ja na przykład nie wiedziałem. No ja na przykład nie wiedziałem, że ona jest jej first ally. Release date. Które anime wyszło najpierw? Eee, Slam Dunk. Slam Dunk.
Wiedziałem. Patrzcie, jak pewniacko powiedziałem. Hmm. High School Student... E, High School of the Dead. High School of the Dead. Zombie Apocalypse. No to musi być High School of the Dead. Nie widzę innej opcji. No, dokładnie. O Boże. Zombie. Zombie. Ej, wiecie co? Czy... Nie, mam takie wrażenie, że... Zombie. Zombie, zombie tańczące. Zombie can dance? Było takie anime, gdzie dziewczyna wyszła z domu i samochód ją walnął. Czy to jest to? Zombieland Saga. Czy to jest to? To to? O, no to zaliczacie mi. Bardzo ładnie. Mapa, Boże, nie, tylko nie mapy. Z mapami najgorzej jest. Y, no Game No Life. No Game No Life. Dobra. No, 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 no. To będzie No Game No Life, widzowie. Tak? Proszę, powiedz, że tak. Black Clover to nie jest No Game No Life. To nie jest. <laughs> To jest Beastars, ale nie oglądałem anime, więc nie powiem ci, jak się nazywa postać, ale widzę po, po, po sylwetce, bo, bo na Netflixie często się tam wyświetlała ta, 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 ta postać. Beastars. Legoshi. Manfa, okej. Dobra. Noblesse. Noblesse. To po prawej najbardziej, Noblesse. Tak jak było poprzednio, które jest o... powstało z Manfa, tak, które było pierwsze. No, Noblesse. Bardzo ładnie powiedziałem. A już, tak? Koniec. A dużo chyba miałem, nie? Nie było tak źle. Chyba bardzo ładnie było.